Cześć, przegląd suszarki po 3 tygodniach użytkowania. Zaczynamy tutaj od tego miejsca, gdzie się zbiera woda. No, wygląda jak za nowości. Wygląda jak za nowości, także jedynie na suszarce jest tego sporo tego kurzu. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja tu. No, jest trochę tego. Jest tego kurzu. Dobra. Natomiast tutaj to jest suszarka przygotowana jeszcze do suszenia, także zobaczymy tylko, jak wygląda sytuacja tu. Tutaj jest taki kanał, przez który przechodzi ciepłe powietrze i jak widzimy, zabrudzeń jest tutaj sporo. Oho. Nie wiem czemu. Nie powinno tutaj tego być, skoro mamy ten filtr, 4 przegrody. Którędy to się dostaje, nie mam pojęcia. Jak widzimy, mamy 4 przegrody tu i tu. Szczelnie włożony. Jakim cudem tam się to przedostaje? Ale uwaga. Tutaj sobie zastosowałem taki filtr z włókniny po to, żeby nie tracić czasu na czyszczenie. Tutaj też widzimy, że jest podobnie jak wszędzie. Czyli jest sporo tego kurzu. Na drzwiczkach. O! I uwaga! O ja, ciekawie. No. I to jest ten kanał, co idzie z góry. Tutaj przechodzi to powietrze. I teraz tutaj zamontowałem sobie takie blaszki, żeby mi trzymały to włókninę, bo po prostu ona mi się przewracała. Trzymała się może po kilku zużyciach, ona się w końcu gdzieś tam przewróciła, spadła. Więc sobie takie blaszki zamontowałem. One nie są ważne, bo sobie każdy zrobi jak uważa.
I uwaga, zobaczcie, co się dzieje tutaj przy pompie ciepła. Na dole się zbiera jeszcze czasami woda. Zobaczmy teraz, jak wygląda. Ojej, ojej. Widać, jak kiedyś wyglądała na tym jednym miejscu. Uwaga, bo ja mam tutaj jeszcze jedną przygotowaną. Nieprawdopodobne. Jak sami widzimy. O, i to mnie właśnie teraz zadowoliło. Tak jak za początku. Pamiętam sobie, jak pierwszy raz przyjechała suszarka. Tak wyglądała ta pompa. Blaszki czyste. Może gdzieś tam jakieś zabrudzenia znajdziemy, ale nawet sobie nie chcę wyobrazić, jakby to wyglądało bez tej włókniny. Pewnie bym tutaj leżał, kurde, za 3 godziny i bym to wszystko musiał czyścić. No dobra. Spróbujemy to zamontować. O, dobra, to ci to zostawimy. Nie wiem, czy mi się uda to na jednej ręce, no będziemy widzieć. Najwyżej. Dobra. Słuchajcie. Mam nadzieję, że to rozwiązanie Wam przypadnie do gustu, bo ja nie widzę innego rozwiązania na obecną chwilę, żeby sobie z tym poradzić. Może jakąś gąbeczkę można tutaj dać, też by było pewnie ciekawe. Tylko że na gąbce bym nie widział tych nieczystości. Tutaj po prostu widzę, co się dzieje. Można sobie sprawdzić. Dobra, to wygląda dobrze. Raz. No. Nie ma idealnie, ale ona się wyprostuje pewnie od tego suszenia. Dobra. Zamykamy. I powodzenia.